Witajcie na kanale Zegarmistrz. Dzisiaj na naszym warsztacie będziemy gościć zegarek pod tytułem Maurice Lacroix. Zegarek wskutek zdarzenia losowego otrzymał potężne uderzenie w szafirowe szkło. Jak widzimy, uszkodzenie jest poważne, musimy wymienić szkło. Szafir pomimo swojej twardości niestety w zderzeniu z kafelkami, płytkami czy z betonem nie ma szans, musi pęknąć. Jest odporny wyłącznie na zarysowania, natomiast uderzenia to zupełnie inna dziedzina. Oczywiście przy tej okazji warto by było zmienić uszczelkę szkła. Stosowna uszczelka została również zamówiona, bowiem promienie UV przyczyniają się do zużycia tego typu teflonowej uszczelki, a także pęknięte szkło mogło uszkodzić strukturę uszczelki. A więc, żeby mieć to wszystko za sobą, lepiej uposażyć się od razu w nową uszczelkę. No i oczywiście musi być to uszczelka z tego rodzaju zegarka, a nie z innego. Oczywiście oryginalne szafirowe szkło z tego modelu o tej średnicy i profilu lekko wypukłe. Konieczne do zamontowania. Nic innego tutaj nie będzie pasować. Producent tak wymyślił, aby do tego modelu zegarka, który jest dość drogi, pasowały wyłącznie oryginalne części.
Teraz tradycyjnie spróbujemy zdemontować wałek nastawczy, który stoi nam tutaj na drodze, aby dostać się całkowicie do szkła. Jak widzimy, niepokojący nalot na wałku nastawczym może świadczyć o nieszczelności tubusa lub koronki. To również będziemy musieli sprawdzić. Teraz oczywiście musimy zdemontować dwie śruby mocujące, które są odpowiedzialne za to, aby mechanizm był ułożony prawidłowo w pierścieniu koperty. Następnie musimy przejść do demontażu ramki szkła, ponieważ tarcza ma większą średnicę niż średnica koperty. Jak widzimy, jest tutaj stosowne miejsce do otworzenia tej ramki. A więc właściwie moglibyśmy zdemontować samą ramkę i wymienić to szkło, ale wtedy nie wiedzielibyśmy, jaki jest stan baterii, stan mechanizmu i czy w mechanizmie nie ma żadnych zanieczyszczeń. A więc warto przy okazji tym wszystkim się zająć. I tym razem, jak zwykle w tej operacji, pomoże nam nasz nieoceniony przyrząd do otwierania trudnych ramek.
Oczywiście, żeby szkło nie rozprysło nam się po całym warsztacie, bez jakiejś zbędnej finezji sprytnie musimy je wycisnąć. Ok, resztę zrobią ultradźwięki, a my zawijamy ostre elementy szkła szafirowego i pozbywamy się ich. Oczywiście musimy usunąć teraz starą uszczelkę. Widzimy, że jej stan nie jest najlepszy, a więc jest to najlepsza pora na wymianę. Aby szkło weszło do uszczelki ramki bez zakłóceń, najlepiej delikatnie zadbać o to, aby ta uszczelka była bardziej elastyczna, a więc delikatnie ją nagrzewamy do temperatury około 60 stopni.
Jak widzimy, szkło bez problemów zostało zamontowane w uszczelkę. Oczywiście korzystając z wolnej chwili sprawdzamy, co się mogło stać z tubusem koperty lub z koronką, ponieważ widzieliśmy tutaj na wałku nastawczym lekkie zaśniedzenie. A więc musimy wsadzić kopertę do ultradźwięków, a następnie przyjrzeć się tubusowi. Oczywiście sprawdzamy, czy nasz mechanizm funkcjonuje i po wizualnych oględzinach nie zauważam tutaj żadnych śladów pozostałości szkła, co jest bardzo ważne. Dzięki temu będziemy mogli montować zegarek. Natomiast z doby będzie musiał jeszcze u nas podziałać, aby upewnić się, że na pewno się do mechanizmu nic nie przedostało. Oczywiście nie jest bez znaczenia, którą stroną montujemy uszczelkę na ramce szkła. Tutaj uszczelka posiada specyficzny 5-stopniowy kąt spadku, który umożliwia umocowanie. Gdybyśmy tą uszczelkę zamontowali w kopercie, a następnie chcieli umieścić ramkę szkła, doszłoby do zniszczenia uszczelki. Tak więc musimy zwracać uwagę zawsze na kształt uszczelki i postępować oczywiście zgodnie z zasadą logicznego myślenia. Tak więc przystępujemy do zamontowania ramki.
Montaż oczywiście zakończył się pomyślnie, a więc możemy kontynuować. A więc możemy zamontować wałek nastawczy, który został sprawdzony i również nie stwierdzono tutaj nieszczelności ani w koronce, ani w tubusie. Możemy przystąpić do montażu śrub mocujących pierścień mechanizmu w kopercie, czyli montujemy tak zwane klampy. Prace nad naszym zegarkiem zostały zakończone. Zegarek pomyślnie przeszedł test szczelności. Pozostaje nam jedynie sprawdzić, czy przez dobę mechanizm będzie działał prawidłowo. Jeżeli tak, to mamy pewność, że do mechanizmu nie przedostały się żadne części szkła. A to rokuje bardzo dobrze dla klienta, ponieważ koszty naprawy będą niższe. Na tym, moi mili, kończymy dzisiaj. Dziękuję wszystkim za uwagę i do zobaczyska.